Siemanko, witajcie na kanale wlodipawel87. Dzisiaj pokrótko pokażę Wam, jak odpalić aplikację Android, aplikację APK na systemie Windows za pomocą programu BlueStacks. Klikamy sobie w link, który widzicie na pulpicie. Skrót do linku zamieszczam w opisie filmu. Następnie klikamy pobierz BlueStacks 10 i instalujemy pobraną aplikację. Pozwólcie, że ja sobie tu ominę cały proces instalacji, jako że zajmuje on chwilkę. Teraz po włączeniu aplikacji klikamy sobie w lewym dolnym rogu App Player. Otworzy nam to wirtualne urządzenie na Androidzie. Następnie wchodzimy w aplikacje systemowe i sklep Play. Tutaj, aby coś pobrać, będziecie musieli zalogować się swoim kontem Google. Jak widać po prawej w górnym rogu, ja już jestem zalogowany. Dla przykładu pobierzemy sobie tutaj grę State of Survival. Po prostu klikając na przycisk zainstaluj. I pokrótko klikamy przycisk zagraj. Tak oto włącza nam się aplikacja, którą teraz zainstalowaliśmy ze sklepu Android. W prawym górnym rogu macie możliwość przejścia w tryb pełnoekranowy bądź używając klawisz F11. Następnie mamy sterowanie. Sterowanie na ekranie będziecie mieli domyślnie włączone, więc warto to wyłączyć. Następną opcją jest zainstalowanie aplikacji APK z dysku. To jest, jeżeli pobierzecie sobie jakieś aplikacje androidowskie na dysk, nie musicie używać Google Play Store. I ostatnia opcja to tutaj różne ustawienia. Warto zaznaczyć, że można odblokować również ilość wyświetlanych klatek na sekundę z 60 na 240 maksymalnie. Jak widzicie, gry bardzo ładnie działają. Klikamy sobie przycisk Home i wracamy do głównego ekranu naszego urządzenia. Przytrzymując lewy przycisk na aplikacji, możemy ją w łatwy sposób odinstalować. Zamykamy sobie teraz emulator Androida. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, hej.